Cześć, mam nadzieję, że mnie słyszycie i widzicie obraz mojej prezentacji. Ok, super. W takim razie tematem prezentacji jest testowanie aplikacji serverless z użyciem LocalStacka. Krótko o mnie. W The Software House jestem starszym programistą Node kropka J S. Ostatnimi czasy głównie na tym skupiam swoją uwagę, czyli poszerzanie swojej wiedzy, A W S, Terraform, Serverless. W wolnym czasie również piszę w Pythonie, Reactie, React Native, a po godzinach możecie mnie gdzieś spotkać na, na polskich drogach. Ok. Krótka agenda prezentacji. Zacznijmy od tego, w, zakładam, że, że większość z Was trafiło tutaj z myślą, już wie, czym, czym jest LocalStack, ale dla osób, które nie są z, z tym zaznajomione, będzie krótkie wprowadzenie. Następnie przejdziemy do naszego boilerplate'u, który, który został przygotowany również dla Was, jest open source'owy, także jeżeli chcielibyście szybko wystartować z jakimś projektem, to polecam. W trzecim punkcie przejdziemy do konfiguracji projektu, czyli do tego serverless boilerplate dorzucimy LocalStack. Następnie pokażę Wam kilka przykładów testów integracyjnych dla takich usług jak tutaj wymienione, czyli A P I Gateway, Lambda, DynamoDB, StepFunctions. Również tutaj będzie przykład użycia LocalStacka w waszym, w waszej integracji. Wymieńmy wady, zalety, kiedy używać LocalStacka, kiedy może nie używać oraz przemyślenia z projektu, w którym właśnie z Anią wspólnie pracujemy. Jest to projekt, który bankowy, już pół roku czasu trwa jego rozwój. A więc czym jest LocalStack? Jest to narzędzie, które umożliwia nam symulowanie serwisów chmury A W S i mamy dwie możliwości: albo odpalenie lokalnie. Jest to framework napisany w Pythonie, więc możemy albo odpalić sobie LocalStack przy użyciu Pythonowego instalatora pip, albo w Dockerze postawić kontenery.
I udostępnia nam funkcjonalności A P I serwisów, które wcześniej zdefiniujemy sobie. Jest tutaj oczywiście możliwa komunikacja z, poprzez C L I czy S D K, więc to nas nie ogranicza. Łatwo, cały stack jest łatwo deployowalny w Dockerze. I tutaj akurat przykład, który Wam pokażę, będzie opierał się o serverless boilerplate, ale, czyli serverless framework, ale usługi są tworzone w oparciu o definicję CloudFormation, więc tak naprawdę możecie użyć LocalStacka również z Terraformem, czy A W S C D K, czy samym. I tutaj krótka informacja i, i tutaj też niestety dwie informacje, jedna dobra, jedna zła dla, dla Was i dla Ani. Nawiązując do AppSynca, AppSync jest wspierany przez LocalStack, ale jest to od wersji płatnej, czyli od wersji Pro. I, i tutaj też warto zauważyć, że o ile w wersji darmowej mamy sporo podstawowych usług dostępnych, tak nie, nie wszystkie funkcjonalności tych usług są wspierane, a jeżeli chodzi o bardziej specyficzne usługi, jak właśnie AppSync czy, czy um, załóżmy R D S, um, to już mamy dostępne od wersji Pro i, i również od wersji Pro mamy dostępny graficzny interfejs. Przy starcie aplikacji możemy sobie podejrzeć nasze zasoby w, w przeglądarce. I, i tutaj znajdziecie właśnie link do, do boilerplate'u naszego T S H i tutaj warto wspomnieć, że już macie skonfigurowany framework serverless, TypeScript, lambdy są pisane w Node, także macie już w zasadzie dużo rzeczy out of the box i, i wiele różnych przydatnych narzędzi, obsługa middleware'ów, obsługa błędów czy zwrotek z lambd, to już też macie. Jeżeli chodzi o konfigurację projektu, to będziemy bazować na forku z local, z T S H-owego boilerplate i tutaj będziecie mieli również pod tym linkiem znajdziecie skonfigurowany LocalStack, C I, przykładowe testy lambdy, workflow i też jest użycie DynamoDB Toolbox do łatwiejszego komunikowania się z bazą DynamoDB. Jeżeli chodzi o konfigurację projektu Docker Compose, tutaj warto zauważyć, że korzystamy z, z frameworka serverless, czyli na wstępie będziemy potrzebować S trzy, CloudFormation, Lambdy i A P I Gateway i w zależności od potrzeb tutaj Services wymieniacie potrzebne Wam usługi. Są dostępne dwa obrazy. Wersja pełna zawiera właśnie ten Web U I. Definiujecie również volume, w którym będą wasze dane z Dynamo na przykład zapisywane. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o Docker. Jeżeli chodzi o samą konfigurację frameworka serverless, tutaj w zasadzie wystarczy doinstalować plugin do LocalStacka, przekazać mu tutaj host, pod którym i endpoint, pod którym znajdziemy nasz cały stack. Następnie stawiamy kontenery. Tutaj widzicie przykład odpalonych kontenerów. I następnie puszczamy lokalny deploy stacka serverless. I tutaj o czym trzeba pamiętać, że przy każdym deployu, nie przy każdym deployu, ale przy każdym ponownym postawieniu kontenerów będziecie otrzymywać nowe I D waszego A P I RESTowego. Więc w testach należy o tym pamiętać, żeby wcześniej odpytać wasz Dockera, LocalStack o, o, o to I D. I w przykładach testów macie kilka endpointów. Są to proste przykłady do tworzenia klienta i tworzenia zamówień. I tutaj widzicie, znajdziecie ogólnie w, w repozytorium sposób, w jaki można znaleźć I D naszego REST A P I i w zasadzie na tej podstawie możecie budować całe testy integracyjne. I jedyna rzecz, o której warto wspomnieć, jeżeli na przykład lambdy, których używacie, chcecie również używać warstw, to jest to również dopiero wspierane od wersji Pro, więc no nie, jak również brak jest wsparcia walidacji requestów, więc tak naprawdę local, local stackiem wszystkiego nie, nie przetestujecie. Głównie tutaj przetestujecie integrację z serwisem, ale wszystkiego jak na przykład walidacja, to już można się zastanowić po prostu nad testowaniem tego, przeniesieniem walidacji do handlerów i, i testowaniem jednostkowym. Tutaj przykład testów z, z DynamoDB. Tutaj jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć. Przy okazji konfiguracji w Dockerze macie możliwość przekazania kilku zmiennych środowiskowych. Od, one będą definiować, w jaki sposób na przykład lambdy będą odpalane, czy, czy one będą lokalnie, czy w Dockerze będą tworzone nowe, nowe kontenery dla każdego wywołania, ale możecie też definiować, w jaki sposób będą się niektóre usługi zachowywać. Na przykład tutaj w przypadku DynamoDB możecie sterować losowym wstrzykiwaniem błędów w odpowiedziach. I to tyle, jeżeli chodzi o DynamoDB. Jeżeli chodzi o Step Functions, mamy w przykładzie w repozytorium jedną lambdę do tworzenia zamówień, która odpali nam, zacznie egzekucję procesowania zamówienia. I, i tutaj znajdziecie przykładowy test. Pamiętajcie też o tym, że, że w Dockerze macie dostęp do logów z, z LocalStacka, z waszych usług, więc podobnie jakbyście to testowali w CloudWatchu, możecie podejrzeć zachowanie usług, poszczególnych usług i tutaj na przykład właśnie widać wywołania Step Functions i konkretne logi. Teraz przejdźmy do C I. O ile jesteśmy w stanie przetestować lokalnie nasz, nasz stack, idea LocalStacka jest taka, że jesteśmy po dodaniu, po integracji z LocalStackiem jesteśmy również w stanie przed jakimkolwiek wypuszczeniem naszych zmian na jakiekolwiek środowisko, czy to deweloperskie, deweloperskie, czy akceptacyjne, jesteśmy w stanie wytestować naszą aplikację z użyciem LocalStacka. I tutaj w zasadzie sprowadza się to jedynie do, do powtórzenia tych kroków, czyli z postawienia kontenerów oraz następnie zdeployowanie naszej aplikacji.
Jeżeli chodzi o wady i zalety LocalStack, z zalet na pewno tutaj bym wymienił, że jeżeli zaczynacie z projektem i nie, nie za bardzo jesteście zaznajomieni z, z serwisami i, i z A P I tych serwisów, to na pewno tutaj bym polecił na, na starcie projektu i umożliwia to łatwiejsze wprowadzenie kogoś nowego do, do projektu. Możecie uruchamiać testy integracyjne w izolacji i na pewno zmniejszacie generowane koszty przez to, że, że testujecie wszystko lokalnie, tudzież w, w C I, czyli zanim to wszystko trafi do chmury. I tutaj coś, z czym obecnie w naszym projekcie się zmagamy, to jest problem, że jeszcze nie mamy stworzonej integracji z LocalStackiem i, i mamy jedno środowisko deweloperskie, na którym pracujemy i no, często pojawia się problem, że, że blokujemy sobie w jakiś sposób pracę. Stąd też rozważania nad LocalStackiem z wad. Na pewno warto tu wspomnieć, że jest to dodatkowa konfiguracja do utrzymania i, i na wstępie i, i również w trakcie trwania projektu jest to dodatkowy koszt wytworzenia danych testów i, i należy o tym pamiętać. Występują również niezgodności między zachowaniem prawdziwego serwisu a, a mokowanym i z tym się możecie dos-, dosyć często spotkać i nie tyle niezgodności, ale często po prostu brakuje niektórych funkcjonalności, więc po napisaniu jakiegoś testu zawsze warto jest to zweryfikować na rzeczywistym środowisku. I tak jak już wspomniałem, brak jest wszystkich funkcjonalności. I kiedy używać LocalStacka? Tutaj to powinno się może znaleźć bardziej w kiedy musicie na pewno pamiętać o tym, że testy integracyjne są pracochłonne i zgodnie z piramidą, no, im wyżej jesteśmy, czy to testy integracyjne, czy end-to-end, będziecie musieli włożyć dużo więcej pracy w utrzymanie tego kodu. I każdy dodatkowy test będzie miał wyraźny wpływ na wydłużenie czasu waszego, waszej integracji.
I kiedy użyć LocalStacka? Na pewno kiedy chcemy przetestować jakieś krytyczne funkcjonalności naszej aplikacji, raczej nie stosowałbym tego do, do, do takich błahych problemów, jak, jak sprawdzenie funkcjonowania A P I, tylko załóżmy przetestowanie jakiejś pozytywnej ścieżki czy, czy negatywnej waszej aplikacji i sprawdzenie faktycznego zachowania. I starajmy się tutaj właśnie testować tylko te elementy aplikacji, które, których nie mogliśmy pokryć testami jednostkowymi. W naszym projekcie używamy głównie testów jednostkowych, na tym się opieramy i od, od pewnego czasu zastanawiamy się nad rozwiązaniem również, żeby wprowadzić testy integracyjne. Nie testujemy szczegółów. I tak, kiedy nie używać LocalStack? Tutaj, jeżeli załóżmy rozwijamy jakieś proste restowe A P I z, używań, z użyciem podstawowych usług jak A P I Gateway, Lambda czy DynamoDB, tutaj naprawdę bym się zastanowił, czy, czy warto, bo jednak jest to spory koszt i polecam Wam zapoznać się z takim projektem również open source'owym jak DynamoDB Local. Również pozwala Wam to na lokalne przetestowanie komunikacji z Dynamo. Też jeżeli chcecie uniknąć jakichś błędów z komunikacją z Dynamo, są też dostępne biblioteki jak Dynamoose czy DynamoDB Toolbox. I, okay. I jeżeli chodzi o nasz projekt, z uwagi na to, że powstawał już przez pewien czas, pół roku i mamy już dosyć rozbudowaną architekturę, sporo lambd czy, czy sporo serwisów, bardziej będziemy się skłaniać ku testowaniu jednak end-to-end, ponieważ postawienie LocalStacka już dla takiej obecnej aplikacji no, nie jest łatwe, więc tutaj zaczęliśmy pisać testy end-to-end w oparciu o samo C L I czy S D K. I tutaj przemyślenia, no, warto tutaj się zastanowić nad LocalStackiem, jeżeli z, Tudzież jeżeli wasz zespół nie, nie posiada dużego doświadczenia w technologiach A W S, to będzie to dobrym rozwiązaniem, ale jeżeli wasze doświadczenie jest, jest dosyć już spore, to też tak naprawdę jesteście wielu, w stanie wielu błędów uniknąć po prostu z, przez dobrą komunikację z poszczególnymi serwisami. Kolejnym dobrym sposobem może być użycie narzędzi jak Dynamos czy wspomniany Toolbox. Jak już wspominałem wcześniej, to też jest zależne od etapu projektu. Jeżeli projekt jest we wczesnej fazie, to na pewno rozpoczęcie developmentu w oparciu o LocalStack będzie prostsze. Na pewno tutaj też jest, wchodzi w grę stopień skomplikowania waszej architektury. Jeżeli to są jakieś proste lambdy bez, komunikujecie się załóżmy tylko z DynamoDB, no to będzie to dużo łatwiejsze w momencie, kiedy komunikujecie się z wieloma usługami, to staje się trudniejsze. Tutaj z przydatnych materiałów wymieniłem przykład, jak, jak się zintegrować z Terraformem, który w naszym projekcie również używamy. Czy tutaj na stronie Simon Gilbert znajdziecie również przykłady innych testów integracyjnych, innych usług oraz jeżeli chodzi o Dynamo, wymieniłem kilka przydatnych narzędzi. I to tyle z mojej strony. Większość znajdziecie w repozytorium, jeżeli oczywiście zechcecie tam zajrzeć. Tutaj prezentacja bardziej skupiała się na, na przekazaniu Wam właśnie informacji o tym repozytorium i, i, i to dziękuję za uwagę. To tyle ode mnie.